Cześć, witajcie. Dzisiaj na okoniach jestem. Mam nadzieję, że połowię nie tak jak ostatnio, że same szczupaki. Zobaczymy, jak się uda. Zapraszam na film. Pierwszy rzut. Słuchajcie, dzisiaj próbuję taką malutką czeburaszką półtora gramową, wolframową. Zobaczymy, czy to będzie miało jakiekolwiek znaczenie dla nich. Jest. Jest. Kurde, szczupły. Holender znowu. Czy mogę połowić tutaj normalne ryby? Zobacz, taki o szczupaczek. Zobaczcie, zapięty znowu za, za samą wareczkę. Uciekaj. Powiem wam tak, jakbym chciał łowić okonie, to łowią się szczupaki. Jak chcę łowić szczupaki, to się łowią okonie albo nic. Jest. Mam. Znowu szczupak, no nie wierzę. Kurwa szczupak. Mm. Zobaczcie, człowiek chce łowić okonie, a co łowi? O, szczupaczki. Oddaj mi tą przynętę. Oddaj. O, taki maluszek. Do wody.
Gdzie są te okonie? Jest kolejny. Mam nadzieję, że tym razem to będzie okoń. O tak, okoń. Wreszcie ładny okoń. Opa. Ach. Spójrzcie, taki ładny, taki ładny okoń. O. Ładna rybka i do wody. Czy w sumie nie, nie do wody. Na razie do, do zbiornika. Zobaczymy, czy to jakiś taki pojedynczy egzemplarz, czy, czy wreszcie może jakaś ławica. Jest. Jest kolejny. Ale nieduży. Chociaż taki waleczny dosyć wydaje się. O. O. <laughs> Kolejny okonek. Mam nadzieję, że, że trafiłem na ławicę. I puszczamy go do zbiornika. Pach. Jest. I nawet nie poczułem brania. O, ładny. Ładny, o, o, ładny okoń. Piękny.
Spójrzcie, taki ładny okonek. Pyk, wypinamy i do, i do zbiornika. Pach. No chyba je, chyba je namierzyłem, mam nadzieję. Powiem wam, tutaj jest bardzo ostry spadek. Tam, gdzie zarzucam, jest około pięciu metrów. czterech pięciu metrów. No a ja jestem prawie że na brzegu. No i te okonki sobie stoją właśnie na tym spadku. Bardzo wolniutko trzeba im to podawać. Bardzo możliwe, że Carolina Rig by się tu też nieźle sprawdził. Ale na razie nie kombinuję. Skoro coś się dzieje na tego jiga, to niech na razie tak zostanie. Jest! Ach! O, pięknie, pięknie walczy. Co to? Nie, no znowu szczupak. Kurczę, no znowu szczupak. Przestań wywijać. O, i bardzo dobrze wypiął się. Coś mi tu poszkodził, na szczęście nic. Okej. Dzisiaj to już trzeci. Jest. Kolejny. O kurczę, ten chyba... Ale trzęsie łbem. O, ten chyba większy wydaje się. Nie, no znowu szczupak. Kur, zapiał, no. Drugi rzut. To samo miejsce, znowu szczupak. Czwarty. Mm. Wow. Przestań. Przestań.
No, widzieliście? Takie to szczupaczki. Zamiast okoni szczupaczki. O. O. Taki, taki egzemplarz. <laughs> I do wody. No, zobaczymy. Czy znowu się będzie trzeba przesunąć kawałek? Zobaczcie, dwa rzuty, jeden po drugim w to samo miejsce <laughs> i dwa szczupaki. Tak jak wam mówiłem ostatnio, jak jest bardzo mała przynęta i wolno się bardzo wolno prowadzi, często bardzo biorą właśnie za sam czubeczek wargi się zaczepiają i, i nie obcinają. Dzisiaj jest około jednego stopnia ciepła, lekkie zachmurzenie i powoli sobie ciśnienie rośnie. Także to może też być klucz. Ostatnio, kiedy brały mi okonie, było bardzo podobna pogoda. Tyle, że troszeczkę więcej wiatru było. Może na sam koniec wezmę trochę większą gumę i, <laughs> i trochę tym tutaj porzucam za tym szczupakiem. Zobaczymy. Jest. A nie, zielsko. <laughs> Patrzcie, jeszcze się takie nawet zielone uchowało. A przypominam wam, że mamy połowę grudnia. Woda już jest zimna, bardzo to czuję na stopach. Ach. No. To się doczekałem obcinki. Słuchajcie, spróbujemy na takiego raczka.
Jest. Jest zmiana przynęty, od razu siedzi. Ale chyba znowu szczubel. Oj, oj! Urwał się. Był większy, trochę, trochę większy. Słuchajcie, te szczupaki mnie tutaj trochę zaczęły drażnić. I myślę, czy by uwiążę sobie chyba stalkę i rzucę parę razy troszkę większym, troszkę większym sprzętem. Jest. O, ładny. No wypiął się, kurde. Jest. O, patrzcie, jaki zębaty zbójnik. No co on robi? Piąty dzisiaj. No dalej, otwórz tego pyska. Mm. Zobaczcie, taki mały zbójnik. Do wody. Oj, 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 oj. I zamiast okoni znowu są szczupaki.
Jest. O, ale piękny okoń. Piękny okoń. Oj, tak będzie miał ze trzydzieści. O, tak. Uhuhu. Ach. Spójrzcie, jakie okonisko. Od razu go mierzymy. O! Ma trzydzieści. Bardzo ładny okoń. Zobaczcie jeszcze. Jeszcze na sam koniec udało się ładnego okonia trafić. Już powiem szczerze, zacząłem tracić nadzieję. Brania ustały. A tu proszę. No, będziemy wypuszczać rybki. O, uciekaj. Nie w tę stronę. Drugi. A. Trzeci. I ostatni, najmniejszy chlub. Słuchajcie, ja już się z wami żegnam. Jak widzieliście na filmie, miało być okonie. Było pół na pół. Szczupaczki troszeczkę popsociły, ale coś tam połowiłem. Nie narzekam. Jeśli się wam podobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć!